Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj jest quiz Starzy Słowacy to fajni Słowacy. Wychodzimy dzisiaj z podziemia. Żadnych smyków nie będzie dzisiaj, żadnych Olkiewiczów. Przechodzimy do mainstreamu, bo dzisiaj gościem jest Tomasz Smokowski.
Mm.
Dobry wieczór.
Gdzie? Dobry wieczór. Muszę ci powiedzieć, że masz bardzo dobry głos, chociaż przepuszczony przez autotuna, nie da się, nie da się ukryć.
Tak. Ale y, będą wokalizy i myślę, że zmienisz zdanie do, co do...
Będą dzisiaj wokalizy?
Będą wokalizy.
Mogę dołączyć na ten? Będziemy na dwa głosy?
<laughs> Jeśli tylko poznasz.
Okej.
Jeśli tylko poznasz. Y, Tomku, zrobiłem trochę research i działasz w mediach.
No. I co?
Działasz w mediach.
Działam w mediach. Zdarzyło mi się <laughs> wystąpić tu, tu czytam, to prawda. Głównie z Wojtkiem ostatnio działam. Policzyliśmy sobie, że przez ostatnie dziesięć dni, siedem dni, już czwarty raz go widzę, wyłazi mi z lodówki, już mam go dosyć, a on ma mnie.
Siedem dni? Nie no, siedem. Cztery razy. Mhm. I, i wzajemnie.
Są kategorie jeden na jeden. <laughs>
Tak będziemy dzisiaj grali. Będę uczył się zasad w trakcie. Wiem, że to źle o mnie świadczy.
Nie, właśnie dobrze.
Przyszedłem na, przyszedłem na make-up kilkanaście minut temu, Kowal mi tłumaczył trochę zasady, mówi, nie stary, ty nie zrozumiesz, to czasami to paczul nie rozumie nawet, o co pyta. I powiedział mi, no na przykład ja dostałem ostatnio pytanie czterech, czy cztery nazwiska obcokrajowców, który grał w polskiej lidze. Okazało się, że jakiś jeden w latach dziewięćdziesiątych, osiem minut w Wiśle Kraków. <laughs> Dzisiaj też będą takie? Takie zagwozdki?
Yy, właśnie mam ten problem, że układam te...
A skąd ty bierzesz te pytania? To maszyna losująca i nam co wyrzuci?
Otwieram sobie piwko wieczorem w piątek i sobie układam.
No właśnie.
I potem w sobotę sam jestem zdziwiony, jakie są pytania, bo czasem nie pamiętam, <laughs> bo czasem nie kończy się na jednym piwku, a czasem też widzowie pod, podsyłają.
No dobra.
Także słuchaj, nie martw się, jakbyś nie rozumiał, czemu nie dostajesz punktu, albo czemu dostajesz, ja też nie wiem.
Aha. Okej. W porządku.
Na tym to polega.
A i też jest dużo, dużo szydery w naszym programie. Na przykład z Kowala cały czas się śmiejemy z dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
Patrz, wszyscy oprócz Kowala, jak widzę.
Wojaże, eksperckość. Eksperckość dzisiaj jest trudna. Mam nadzieję, że będziecie się gubić. Jeden na jeden. Jaka to melodia? Rybusy, czółko, Tomasz Smokowski, osąd bohatera, niezły Meksyk, uzupełnij lukę.
Genialna jest gra- grafik, który wtedy tworzył, to płakał.
Czy to jest postać związana z polską piłką nożną?
Tak.
Czy to jest piłkarz?
Tak.
Czy to jest piłkarz ekstraklasy?
Nie. Czy nie teraz.
Czyli był kiedyś piłkarzem ekstraklasy.
No to już podpowiedziałeś.
No dobrze, żeby trochę łatwiej miał.
Ile ma pytań? Ile ma tych pytań do zadania? Siedem?
Jak za, po piątym odpowie dobrze, to ma za trzy punkty, za szóstym dwa, a za siódmym jeden.
A.
Dobra, w jaki ciąg mogłeś pójść? Coś ze smokami mogłeś zrobić? Ale <laughs> nie wiem, czy jakiś piłkarz by...
No Mladen Kasztelan to się w pierwszej kolejności ze smokami kojarzy.
Posłuchaj, no.
Co?
Dobra, czy to jest... E... Czy to jest Polak? Co?
No.
Tak, nie.
Co ty żeś kurwa?
Nie, nie.
Co ty żeś nie?
Cicho, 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 cicho.
Nie.
Nie, nie.
Nie.
Okej.
Kur... Ale żeś teraz przesadził.
To cztery były.
Tak.
Tak.
Słyszałeś to, Roki, czy nie?
Nie.
Nie?
Nikt nie słyszy.
<laughs> Jak nie?
Najważniejszy Kuba nie słyszy.
Kuba nie słyszał.
Powiedziałeś?
Nie. No.
Nie, no nie wiem, nie mam żadnych, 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 żadnych podejrzeń nawet.
No nie, za mało sobie ułatwiłeś. Posłuchaj, byłych piłkarzy Ekstraklasy, którzy nie grali w Wiś Wiśle Krakowie i na Śląsku trochę jest.
Dobra. Jest trochę, jest trochę.
<laughs>
Dobra, y, dajmy Daniel Ljuboja, który na pewno nie jest Danielem Ljuboją.
Nie.
Ja ci powiem, że nie byłeś taki znowu geograficznie bardzo daleko.
Mladen Kaszczela, ale
No, jakaś...
Aha, Boże, powiedziałeś to.
powiedziałem to...
No, on to powiedział, a tak patrzę na niego, mówię, o co mu chodzi?
Nie. Gdybym był... <laughs> Gdybym był Kubą Olkiewiczem, to bym tak strzelał pewnie.
Ja mówię, ty no.
Czekajcie, zrobię zdjęcie na sociale.
Dobra.
No, w, w czas.
Pięć pytań.
No słuchaj. Na żywo telewizja. Weź się Kowal, we, we, weź się Kowal tak ten.
Przecież do puszki gramy.
A ja sobie zapowiem, wiesz, na tym.
Mhm.
Na Twitterze, a nie. Czekaj.
To Roki, no byś coś zadał. Jakieś pytanie.
Czekaj, bo jeszcze nie zrobiłem roki. Masz jeszcze raz, fajna mina była.
O.
Czy jest to piosenkarz?
Yy, nie.
Czy jest to aktor?
Nie.
Nie.
Czy jest to...
Siedem było. Ej, ej, ej.
No to zgaduję teraz.
Siedem. No, zgaduj.
Czy jest to Jerzy Fiutowski?
Nie.
Brawo!
Daniel Ciechański.
I teraz słuchaj.
No nieźle, nieźle.
Jakby powiedział Kazek Węgrzyn, ja cię nie dupcę. <laughs> Co to jest? Masz zgadnąć, co za piosenka jest?
Tak.
Tak.
To on to wyśpiewał?
Tak. O, no właśnie.
To ty byłeś po tym piwie chyba.
Nie, to bo to mi się...
Wojaże Roki. Tutaj trzeba powiedzieć, który polski piłkarz zmienił te kluby. I tu będę ci pom...
Mm.
Czy ja dobrze mówię?
Mm.
Smoku, patrz. Guingamp.
Nie.
Nie, ale to, to niech on, to niech on wymieni.
Może przeczytaj.
A przeczytaj mi do końca, ja to potem przeczytam. Dobra. No.
Besançon. U S Neuxlesmins.
Mhm. Ty, więc słyszałeś tego, tego z Gany, tego śmieszka, który czyta te kluby niemieckie i angielskie?
Dobry.
To ty tak właśnie to czytasz.
Nie, nie.
Tylko jeszcze...
Pa Paris F C, A F C Compiègne, A S Kryl.
Mhm. Dobra. Uwaga, teraz tak. Roki, żeby ci było łatwiej. Gueugnon, Besançon, Nœux-les-Mines, Paris F C, Compiègne, Creil.
Mhm.
Nie, to wszystko wyjaśnię.
No, teraz to jest już wiadomo.
Nie no, wydawało, wydawało mi się, że podobnie.
Za dużo, teraz mu za dużo podpowiedziałeś, nie?
No.
Puchar. Piłkarz, który...
No jest, z reprezentacją było łatwe, a tutaj?
Kolew, Cwijanowicz, Janota.
Kto mógł grać na Janota? Chyba mógł grać tam. Pierwsze moje skojarzenie to jest Nabil Ankur.
Mm.
I to by nawet pasowało, ale dlaczego miałbyś pytać o Ankura? To bez sensu. Pewnie tam jest ktoś bardziej taki.
Mm. Dlaczego myślisz, że nie? Nie będzie grał? A to sądzisz, że chodzi o prawego pomocnika?
Tak.
Aha. A może ten, a może słuchaj, a
Kurczę, mógłby...
Cicho, nie podpowiadaj.
może...
Musisz ich kosić, Tomek.
Okej, dobra. No zwłaszcza, że Roki jest podobno najgroźniejszy.
Nie.
Tak.
Nie, tam jakiś flet pewnie grał.
O, to powie, to znany zawodnik. Jarosław Flet.
Dobra, Olczyk.
Zacząłeś bardzo dobrze, bo
Ankur.
Mm.
powiedziałeś, dlaczego pytam o Ankura. Uzupełnij lukę, odpowiedź to Luka Zarandia.
Lukę Zarandia.
No i właśnie to.
A, ty cwaniaku.
I to był mój ten, bo ja ci chciałem powiedzieć, że gruby.
No i teraz.
Andrzej Farowski.
Tak jest.
Dlaczego ci to wyszło? Po co ci wyszło?
No bo jest Andrzej Gołota i Twaróg.
A, bo to był Andrzej Gołota.
Mm. Ale taki trochę obity.
No to Roki.
Miał trochę zniekształconą twarz, to prawda.
Indie. Nie możesz używać y, e, słów z literą L. I musisz przez czterdzieści pięć sekund opowiadać.
A to chodzi o to, o to, o to, żeby generalnie nawijać makaron na uszy przez czterdzieści pięć sekund, udawać eksperta.
Udawać eksperta.
Bez y, e i L.
Jak wiadomo, reprezent... Czas start.
Tak.
Jak wiadomo, reprezentacja Indii nie należy do najsilniejszych.
Koniec.
Należy.
Dlaczego?
Nie należy.
Należy.
A, o, o, dobra. Kowal, to jest bez sensu.
Dobra, to jeszcze raz eksperckość dla smoka, niech się odkuje.
No poczekaj, bo to ciężko.
Nie no, żartuję, żartuję.
Nie, no dobra, dobra, dobra.
Spokojnie, spokojnie, żartuję.
Aha, dobra.
Już teraz wiadomo, jaki to jest ciąg.
To jest pociąg.
A, to już wiem, jaki jest ciąg logiczny. To ja wam od razu powiem, jaki jest ciąg logiczny.
Hmm?
Chodzi o piwo. Kasztelan, Ciechan. Dobra. Eee, czy mówimy o piłkarzu?
Tak.
Czy mówimy o aktualnym piłkarzu?
Nie.
Bez sensu znam, bo... O, dobra. Czy występował w Ekstraklasie?
Tak.
Trzy to
Poczekaj, no poczekaj, no może mi szybko coś wpadnie.
Ra radziłbym ci wrócić do tego, co na wstępie powiedziałeś.
No wiem, no rozumiem.
Ciągu logicznego.
No tak, tak, no że alkohol, no, że piwo ma w nazwie. No właśnie, poczekaj, ja po prostu nie będę szukał po klubach, tylko po markach piwa. Eee...
To jedziemy. Desperados.
Cruz Campo.
Adam Desperados.
Okocim, Okocim, Okocim. A, że Lech może poczekaj, no, może Lech. E, Piotr Lech.
Tak jest.
O! No, szacun, szacun.
Kurde, mógłbym na to wpaść już dużo, dużo wcześniej, jakbym się tak zaczął zastanawiać.
Plus punkt. Uzupełnij lukę Roki.
A jak to będzie Luka Modric, to to będzie bez sensu.
Mm.
Arka Midtjylland.
U.
Warcholak, Marcjanik.
Paczul!
Znowu, znowu to jest Luka, tak? Bez sensu.
Jaka jest odpowiedź?
Myślisz, że Zarandia znowu?
Nie, ale był jeszcze jeden Luka, taki Chorwat.
A.
Tylko jak, czy to, to na pewno miał na imię Luka, się zastanawiam.
A, bo to cwań, a, bo to on tak to sobie wymyślił, Luka i...
Luka Marić.
A.
Krzysztof Sobieraj. Jest!
Piękne, piękne.
Podpuścił i skasował. Kurde, jak ty stękasz.
Mhm. No gdzie, ja czasami też odnoszę wrażenie, że on to robi na kiblu z rana, wiesz? To wokalizę.
To jest taka impreza piąta nad ranem.
A, a, znam tę piosenkę.
Powiem.
A, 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 a.
Są bombki? Co to jest?
No właśnie pytanie, co to jest?
Kto to jest pytanie?
Tak.
No to też nie wiem.
Kulki do... Co tam jest? Na jednych jest pięć, trzy, cztery, tu sześć.
Czy liczysz te gwiazdki?
No tak to wiesz, może, może coś tutaj, wiesz, nie no. Tylko wiesz, ułożenie, nie?
Fascynująca jest ta grafika, muszę ci powiedzieć. <laughs> Ułożenie tych... Długo siedziałeś nad tym.
To jest jakiś aktor, nie? Ale...
Kto ten?
No, dość znany.
No Dawid, no proszę cię, no.
Tomek Smokowski.
Tak jest.
Jak na to wpadłeś?
Bo Tommy Lee Jones, no to ja mówię...
No dobra, no to Tommy Lee Jones, ale dalej co?
No to u Pawła Paczula wystarczy Tomek, to strzeliłem, ja nie wiem, co tam dalej jest.
A co ma dalej wspólnego te chmury i te, to, te takie coś?
<laughs> Ja nic nie wpadłem. A co ma?
To, to, to są smocze kule z Dragon Balla.
A widzisz?
Ojej.
No widzisz?
A Sky to wiesz, tak ski.
A to... Ja ci nie lubię.
I, i, i wpadłem na to.
Kowal, jesteś wielki, powiem ci szczerze.
Kowal plus jeden.
No mówię, że poszedł w te.
Bastia, Guingamp. Dobrze, prawda?
Tak.
Annuna
Anuna tak, Anuna...
Anony.
Um,
i Ajaccio.
Mhm.
Ojej.
Jeden na jeden z Kowalem.
Lomer, Loker, Nael, nie?
Kowal, Kowal, jeden na jeden.
Kowal, uważaj.
Co jest? A pompki będziemy robić?
Pojedynek.
Ta, ta, ta.
Pojedynek na kadrę Francji.
Ta, ta, ta.
Mundial dziewięć osiem.
Nie, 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 nie zrobiłeś mi tego.
Ta.
Myślałem, że w Smoku to będzie miał.
Boże, to ja totalnie nie pamiętam.
Ale co, macie wymieniać nazwiska?
A po jednym.
Na zmianę.
Kurczę, no.
A, okej.
No dobra, spróbujemy.
Ty masz y, mniej punktów, to zaczynasz.
O, to ja bym w to był dobry.
Ja też. Ostatnio sobie taki quiz zrobiłem i...
Francja dziewięć osiem.
To może ja ze smokiem się zmierzę.
No właśnie.
Ja nie, bo ja nie śledziłem tego mundialu świadomie.
E, dajcie.
No dobra, to e, poczekaj, no to co?
Nieświadomie też nie.
A to fajnie by było, jakbyśmy z Rokim zagrali sobie.
To dajcie następne, a to będzie dla
Dobra.
Nie, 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 a ja, ja, ja chcę wygrać.
Dobra.
Mam. Ty, dziewięćdziesiąt.
No to nie, no trudno.
No dobra, dobra.
No dobra, dobra.
Widzę, że Kuba już nie wie, no to ty.
A.
Kuba zaczyna.
Kowal.
Ty, to poczekaj, to możemy zrobić inaczej.
Lolon Blanc.
Wy w parze i my w parze.
Ale, ale to...
No dobra, możemy tak.
Tak? Możemy tak?
Jeżeli da się to jakoś rozstrzygnąć.
A jak to punkty podzielimy wtedy?
No nie podzielimy punktów.
Nie mam.
Gramy na Kowala punkty i gramy na Białka punkty.
Dobra.
Tak? Gramy tak?
Ej, co to?
Dobra.
Ale, ale jak? No, no, na, na...
Nie, no bo zaraz, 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 nic nie...
No, dwa na dwa gracie i zwycięzca ze smokiem.
No ale co, ja z kim jestem?
Ja, no.
I dostaniesz dwa punkty, jak wygrasz.
No to ja idę, ja idę zapalić, a przecież smok to ogarnie, on ogarnie łącznie z tymi, co się nie dostali w ostatniej chwili, no.
Ale nie, to inaczej. To musicie na zmianę mówić. Nie?
No na zmianę.
On, on ci, on ci naprawdę powie
Dobra.
A, a, w ten sposób, dobra.
masażystę.
Ale co, jesteśmy zespołami?
Tak.
Tak.
Młodzi na starych?
Tak.
No.
Dobra.
Ale jest tak, że
Zaraz, zaraz, kogo masz na myśli? Bo tak patrzę, czy my jesteśmy młodzi, ale potem stwierdziłem, nie.
odpowiadacie zespołami, ale na przykład mówi Kuba, potem mówi Kowal, potem Roki.
No. Kowal, potem ty, jak w pingla.
Tak, tak.
Jak w
Okej, dobra.
Dobra.
pingla. Jak w deblu w pingla.
Czyli Kuba już zaczął, Lolomlu.
No zaczął, lo, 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 lo.
Dobrze.
Deschamps.
A kto zaczął? Deschamps, dawaj.
Deschamps.
Hmm.
Zidane.
Mhm.
Liza Razu.
No i tutaj się może zakończyć nasza piękna zabawa.
Nie no, Kuba, Kuba, nie możesz, nie możesz, nie możesz.
Dobra, zastanawiam się, czy to było wtedy, to chyba był... Nie, kurczę, nie wiem, czy mogę
Dobrze ci?
Ale nie
Strzelił gola w finale Mistrzostw
ryzykować.
możemy powtórzyć nazwiska już, tak?
Świata.
Dawid Trezeguet.
Nie.
Nie był.
Nie, to nie.
Był.
Trezeguet był,
Był?
Był?
pojechał, pojechał.
No, ale na ławce nie grał.
Na ławce pojechał.
Ale w kadrze.
Wow.
Kowal.
Lilian Thuram.
Tak.
Bardzo ważny gol.
Dwa gole.
Dwa nawet.
On w ogóle z,
Ale tak, ale...
Jedyne w kadrze.
tak, ze sto pięćdziesiąt meczów w kadrze i dwa, dwa w tym jednym meczu.
Półfinale, tak? Z Chorwacją.
Słowacja.
Emmanuel Petit.
Stefan Guivarc'h.
I teraz ja.
No.
Mm.
Stefan Guivarc'h.
Kurde.
Kurwa.
Zaraz, bramkarze, bramkarze. Kto tam wtedy? Fabian Barthez.
Tak.
Hmm.
Jest dobrze, jest dobrze.
Nie wkurwiaj mnie.
Mhm.
A nie, przecież gram na twoje punkty, to mi w sumie wszystko jedno. <laughs>
No widzisz.
Hmm.
Są jeszcze proste nazwiska.
Wiem. Idę pozycjami.
No dawaj, no środkowy obrońca, no.
No poczekaj, no.
Dwóch.
Wiem, to i trzech.
Znam.
Na razie, na
Jeden już był.
Jeden już był.
razie był jeden, tak. Wiem, wiem, że był Laurent Blanc.
Ale szukasz trudniejszych czy łatwiejszych?
Lolo.
Czy wie, czy nie wiesz?
Nie, no poczekaj, no. dziewięćdziesiąty ósmy rok, no. Jeżeli był Dawid z przodu, napastników szukam.
No.
Był Deschamps, to już był.
No. Napastników to Deschamps, to ci powiem, że...
Nie, nie, Deschamps, no, ja pamiętam, że on kapitanem był, podnosił puchar, no. Spokojnie. Tylko mówię, że był już.
Ale muszę odpalić stoper.
Nie, jaki stoper?
No nie możesz tak długo. dwadzieścia sekund. dziesięć.
Kurwa, był Trezeguet, to musi być i chyba Anelka.
Kurwa, myślałem, że powiesz, że Henry, no. Anelki nie było.
Jaki Anelka, Jezus.
Anelki nie było. Henry był.
Ale no tak, był, był. Jeszcze było pro, paru prostych.
Tak dobrze, że kombinowałeś, jak był Trezeguet, to musiał być i Henry.
Jeszcze z prostszych to
Młody.
Desailly.
Dugarry, Desailly, Leboeuf, Lama,
Lama, Pires.
Djorkaeff.
Charbonnier, trzeci bramkarz, Djorkaeff.
Bernard Lama pewnie drugi.
Nie, Lama, tak, tak.
Był, był.
Lama był.
Lama i trzeci był Charbonnier chyba.
Teraz nikomu nie odejmujesz punktu, bo ja bym wygrał to z Białkiem. A pozabieraj mi nazwiska.
No jak to?
No tak, no to kto podzielił jeszcze.
No jak to?
Zgodziłeś się na te zasady, Kowal.
Nie, to nie zgodziłem się ja, bo powiedziałem od razu, że
Miałeś największego eksperta w Polsce od tego.
No ale nie dał mi szansy dojść do głosu.
powiedziałem od razu, że się nie zgadzam.
No.
No, ale przewaga była, Kowal, po twojej stronie, no niestety.
No.
Traci punkt Kowal, jeden punkt Białek, bo ci pomógł Roki bardzo.
A my nic?
Nie, no to było ustalone na początku.
Że gramy tylko na ich punkty,
A to my dla zabawy tylko.
Tak, tak.
tak, tak, że gramy na...
Eee, to gdybym wiedział, to...
To to...
Oszacuj liczbę znajomych Wojtka Kowalczyka na Facebooku.
O kurwa! Dobre, dobre. Kowal, nie jestem na Facebooku, więc musisz mieć.
Ojej.
Dobra. Aha, i co teraz, kto jest bliżej?
I teraz yy,
Co jest, jak to jest?
Tak.
jeden z was musi mi napisać, a drugi powie, żeby, wiesz, żeby się nie sugerować.
Tak. Aha.
Ja jestem w tym ekskluzywnym gronie. To...
A, to ty jesteś już, to ty już wiesz dużo więcej, bo ja nigdy nie wiedziałem. Nie, nie, nie wchodzę na Facebooka. Dobra.
Okej.
sześćdziesięciu trzech.
Ja powiedziałem dwudziestu pięciu.
No to rok.
stu czterdziestu dwóch.
To jest mała grupa?
Kowal, to mnie zdziwiłeś.
Kowal to ilu masz znajomych? Mówili, że tylko na rozpiski programowe.
No nie no, jeszcze No ale jeszcze w K T S-ie, wiesz, tam nas, nagle mieliśmy sześćdziesięciu, nagle jednego ten
Już tu tyle osób nie pracuje.
Czyli
rzutu.
Kowal, przegram przez ciebie ten quiz.
Roki plus dwa, Smoku minus jeden.
Kurde.
Wiem.
Wiem też.
Nie spotkamy się tam przyjaciół.
To nawet, to nawet ja teraz zgadłem. Dla nich zawsze śpiewam,
Dla nich zawsze
Śpiewam, dla nich gram.
dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was.
No już bez bisu, nie musicie puszczać.
Wreszcie, wreszcie zaśpiewałeś coś, co jest podobne do ludzi, no.
Idziemy w rebus.
Idziemy w rebus.
Te rybusy to trudne. No dawaj, dawać rybusa.
Dawaj te rebusy. Przecież to nie jest rybus, okulary.
Dariusz Mioduski?
Nie.
Dariusz Dudka?
Tak.
Co?
Co?
Dariusz Dudka.
A co to jest to drugie?
Co małem perfumy do dud.
Dlaczego Dudka?
Bo to jest Dariusz Dudek, a to jest litera K i to jest Dariusz Dudka.
Ja cię nie mogę.